Siema widzowie, dzisiaj jak coś to będę robić remont w swoim domu i nie pytajcie, czemu jestem Alex, bo nie ma zasięgu jakby jakiegoś dużego, no i niestety muszę mieć skina Alex i tak. Najpierw wam pokażę może co się zmieniło na Kotowicach, a nie tak ten. To jak coś, to to miało być wielkanocne, ale coś ewidentnie nie pykło na tym moim domu całym. <clears throat> Kolejny, nie wiem czy widzieliście, to to jest taka tablica z ogłoszeniami, tu piszą wszystkie ogłoszenia. To miało być jajko wielkanocne z tajną bazą, pan Piotruś robił, więc oczywiście pozdrawiamy pana Piotrusia za to, że nam takie jajeczko zrobił, no bo wspaniałe jest, piękne bardzo, no bardzo, bardzo. I teraz tak, to się jeszcze zmieniło to, że tu jest sklep wielkanocny, no wiadomo, tak jak zawsze na każdą tradycję. Kosz na śmieci to chyba widzieliście, bo chyba na live robiłem, ale... Aha, tu pan Piotruś otwiera jakiś swój budynek, a tutaj jest taki mały sąd. Taki, no taki dość fajny. Chyba fajny. Biedrę raczej widzieliście z live'ów. Tutaj drogi wykopane to też. Ale dobra. No to przechodzimy już do mojego domu. A więc tak, znajduję się już pod moim domem i ha, aha, i właśnie, jeszcze tutaj jest skrzynka na listy moja. Ale właśnie, musimy iść do mojego domu. Aha, jeszcze tu dzwonek zrobiłem, patrzcie to, słuchajcie. Widzicie? Dzwonek do drzwi zrobiłem sobie. Ale ja chcę zrobić remont w moim domu i zmienić ewidentnie kuchnię, no bo ona taka, taka se jest. I tutaj ten stół, bo na nim się nie da nic kłaść. Ale najpierw zacznę od stołu, bo mam nawet w miarę git pomysł. Chyba git, mam nadzieję, że ten pomysł nie będzie jakiś gówniany. O, jak to wygląda bez tego. Bez stołu. Ale te kiciusie, mam nadzieję, że mi nie przeszkodzą. Kiciusie, posuńcie się. Wiem, że jestem największym kociarzem na świecie i że tu was tyle jest, że kurde, dosłownie nikt tyle kotów na oczy nie widział, ale się przesuńcie. Mm. No w tym miejscu coś nie pykło ewidentnie. Nie, dobra, to wygląda, jakby to były takie bloki popostawiane. O, na przykład. Tak, Jezus Maria, poniszczyłem pięćset rzeczy dookoła. Takie na przykład. Czekajcie. Żeby to gówno się połączyło ze sobą. O, tak.
Mm, tu coś trochę niesymetrycznie, a tam. Kto to tam na to będzie patrzeć? Albo tak zrobię. Nie no, co tu się stało z tym stołem? Aha, to to tak się zrobiło. No widzę, że wszystko jasne. Wszystko się już wyjaśniło. No, najpierw by się przydało jeszcze to naprawić. To i dywan. Dobra, pyk. Tutaj tak. O, taki stół. Nawet fajny ten stół jest, ale teraz tutaj kuchnię zmienić. A dokładnie tu kuchenkę, bo ja widziałem na YouTubie, od razu mówię, że się inspiruję z YouTube'a, dokładnie z shortsów, bo widziałem mega zarąbisty pomysł. I tak, potrzebne są te wagony le- z lejkami, ogniska, ale nie wiem, czy to na Bedrocku będzie tak działało, a jak nie będzie, to będzie przypał. Um, um, czekajcie, czekajcie, bo ja muszę... Znajdę ogniska. A dobra, już tu są. Ogniska. I no w sumie tyle. X D. To popatrzcie, najpierw kładziemy ogniska, co nie? I to nie jest tylko dla ozdoby, jak coś, widzowie. Kładziemy, a nie, nie mogę z tego. Kładziemy jakiekolwiek bloki, żeby zrobić tory. Kładziemy na te tory. No czemu mi to tam pojechało? Uff. Um, coś chyba nie pykło. Najwyraźniej coś nie pykło. Czekajcie, nie, dobra, to było blok wyżej, ewidentnie. Jak coś, to nie robię jakoś cięć, no bo wiecie. Mm, widzicie, na tym live'ie bardzo ciekawie się dzieje. Bar- Boże, mi się już myli, że to jest live, bo z Kotowic dosłownie był chyba dwa filmy w historii. Wszystko to były live'y.
Patrzcie, coś takiego i... Yy, czekaj, czekaj, czekać. To były chyba te i dźwignia. Ale czekajcie, czy to działa tak, że jak ja zamknę, to tak i usunę tą dźwignię. Aha, no zamknie mi się. A przydałoby się, żeby mi się to nie zamykało właśnie. Jezu, widzicie jakie problemy. Mhm. Coś by się przy-, czymś by się przydało to od tej strony osłonić właśnie, ale nie wiem czym. Chyba żebym ten dywan... Czekajcie. O. Coś takiego, tylko teraz psuje mi tu ten dywan. A ten dywan jest bardzo ważny tutaj, bo on fajnie wygląda. Więc trzeba naprawić. Bo ten dywan jest bardzo legendarny. Mm. No coś nie pykło. Ty, chyba żeby zrobić tak pod stołem. To nie jest... A ja mam pomysł na lepszy dywan. Ja nie będę tego robić z tego, tylko dywan zrobię z tego, bo będzie można kłaść na to rzeczy. Kurde, jakim ja big brainem jestem. Aha. O jeden blok dalej był dywan wcześniej. Dokładnie to tutaj. No i kto by się kapnął, że to wełna? I mam wspaniałą kuchenkę, która działa, patrzcie, tak. Tak, odpala się ją tu. Patrzcie. Wrzucamy na przykład, chcemy y, ten, chcemy jakieś mięso. Dajemy na, dajemy na ognisko. Widzicie, kurde. Dajemy na ogniska. Zamykamy. I popatrzcie, jak się mięso zrobi, to trafi tutaj, bo one, te leje działają tak, że jak się, że jak jakikolwiek item, na przykład tutaj rzucę, patrzcie, to te leje jakby do siebie biorą te itemy, czyli jak się te mięso zrobią, to będą w tym. Widzicie, jakie fajne? Jeszcze czekajcie, bo bym zrobił tutaj coś takiego. Nie wiem, czy to będzie tu pasowało. Mm, może nie pasuje jakoś za bardzo, ale... No nie, no, nawet git. Tylko ten dym coś, kurde, szwankuje przez to. Chyba że zrobimy takie.
No też. Czekajcie, o widzicie? Mięso się zrobiło, no i jest tutaj. Czyli taki mały remoncik w kuchni. Tutaj taki mały remoncik. I jeszcze się tutaj zastanowię, czy coś można zremontować, więc czekajcie. Stwierdziłem, że muszę zrobić sobie tutaj telewizor. No. Zrobię sobie taki, wiecie, normalny telewizor z obrazem, nie będę kombinować z jakimiś tam nie wiadomo jakimi pierdołami. Czekajcie, bo tu trudno postawić ten obraz taki, który zawsze u wszystkich był telewizorem, bo tu się chyba na tej ścianie nawet nie da. No, tu się nie da, więc wspaniale. Ale ja myślę nad tym, że tu by można zrobić takie małe poddasze w sumie. To patrzcie na to, ja mam taki pomysł. Zrobimy coś takiego. Tak, wiem, że pięknie to wygląda. Aha, dobra, bo tu nie będzie można wejść. Cicho być się nikt nie zauważy. Nie, tu nie będzie pasować żadne takie pierdoły. Dobra, no to, to już chyba wszystko. Tak w tym myślę, że w moim domu zrobiłem. Chyba że coś jeszcze na ogródku, no ale tu wiecie, ten dzwoneczek jest, więc fajnie. No i myślę, że tu nic nie trzeba zmieniać i tu w ogóle las bardziej urósł, nie wiem, czy się kapiliście. Aha, i w ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale tu mieszkał pan Błażejek. Ale powiem wam coś, co was bardzo ucieszy. Bo wiem, że bardzo nie lubicie pana Błażejka, a ja też już go nie lubię. Tak, przestaliśmy się lubić z panem Błażejkiem. Zobaczcie, co się stało. Tu było jezioro, a tu się troszeczkę zniszczyło. No i to jest kawałek morza. I statek jest prawdopodobnie będzie przerobiony na statek wycieczkowy, bo on tu, kurde, mieszkał w tym. No i wiecie, to będzie przerabiane, przerabiane, no i będzie taki wycieczkowiec fajny. Z tego, więc wiecie, możliwe. I tutaj, nie wiem, czy wiecie, ale tutaj na pewno, już tak na sto procent będzie hotel za niedługo. Więc czekajcie na hotel, no a ja się z wami żegnam i jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na mój kanał, ponieważ lecimy po dziesięć tysięcy subskrypcji.
Em, a wtedy wiecie, pokazuję twarz i teraz wam powiem coś, o czym jeszcze nie wiecie, ale ja z panem Piotrusiem i z Oliwią, bardziej Oliwia to stworzyła, stworzyła piosenkę, która jest dla Beki na dziesięć tysięcy. Więc wiecie, jak wbijecie dziesięć tysięcy, to na moim kanale będzie piosenka. Matko jedyno, co to się dzieje na tym świecie, no nie, dobra. Naura.